Easy go.
Siemaneczko, znaczy to jest Garry's Mod. Chwilę nagrałem pierwszą część filmu i nie wiem, czy będzie, bo... Znaczy wiem, że ta konkretna część nie będzie, bo jakieś 10, może nie 10 minut, ale jakaś część filmu się nagrała bez ekranu z gry. Teraz widzę, mi wszystko dobrze działa. Przez to nie wiem, czy będzie. Na tamtej części sprawdzaliśmy. No nie, dobra. Te rzeczy tutaj nie były w ogóle ciekawe, więc myślę, że nie będę tego musiał robić. Mam też takie radio, które wszystkich wywala, trochę tata. Myślę, że tak na spontanie, ale po prostu no. Ja nagrywałem, no i sami widzieliście sobie, że muszę albo nagram jeszcze raz tamtą część, albo wrzucę tam, ale raczej wiem, że tego nie wrzucę. Jest jakiś emiter, nie wiem, jak on w ogóle działa, co z nim chodzi. Może przez to będę to latać. Jak ja klikam to, co powinno. Ładnie się dobra. Jakiś środ, koło. O, to jest takie koło do robienia. To tak? Tu mogę robić dyskotekę. Uwaga, uwaga. Zobaczymy, czy dyskoteka. Ta jest dyskoteka, tyle że taka dobra. Wiem, jak mam dobry pomysł, bo tutaj, o w tym miejscu jest taki... Tylko ja sobie zapalę swoją latarkę. O taki właśnie. Jeden klawisz. Będę sobie to, ustawię sobie jakieś takie światło, które będzie charakterystyczne. Ej, to jest echo. O. Dobra. What? Co jest? To tak działa? Ej, tego to ja nie wiedziałem. Tam jakaś... Co jest? Ej, tego to ja nie wiedziałem. Ło, ej, ale to koks wygląda. Dobrze, że tego mi nie ominęło, ale jak na to patrzę, to ostro oczy bolą. Dobra. To sprawdzamy sobie tutaj, myślę, większość. Co?
Dam sobie, a też niech będzie czerwony. Myślę, że czerwony to będzie taki charakterystyczny kolor. Jak to będzie wyglądało? Pęk. Co jest? Ale to wygląda stanowczo lepiej, bo to się rusza. To stoi w miejscu takie no, mech. Ale dobra. Widok. Dobra. Sorry za to, tak zaświeciłem po oczach, ale... What the hell? Co jest, chwila? Gdzie jest ta lampa? To jest ta? Nie gadaj. The fuck? Wy to widzicie, co ta lampa robi? Wow, ale ona jest tak trochę, wiecie, taka, że lepiej będzie ją zgasić. Nie chcę mi się szukać usuwacza, więc ale tak, o, żeby tego nie było widać, to sobie przelecę szczerze tutaj i zobaczę, czy gdzieś tutaj światło czaska. Nie, dobra. Wow. Kwadratowy ten będzie, to nie, nie, nie. Techmodo. Brzmi ciekawe. Zrobię sobie tak, żeby tego nie widzieć. Dopiero jak to, a to już jest na górę, tak. Okej, powiedzmy. Jakiś inny kolor pewnie by lepiej wyglądał. To jest taka zwykła latarka i logo Gmoda. Muszę zrobić taki niebieski nie więcej. To jest ten? Powiedzmy, że to jest ten. Nie chcę się teraz szukać takiego idealnego odwzorowania. To jest... Zaraz zobaczymy. Sorry znowu za to, że oczy, ale... Dobra. Gaszę latarkę. Ło! Ej, fajne, fajne. Myślę, że takie coś o... Ale to oświetla zarąbiście.
Tak średnio bym powiedział, że oświetla. No dobra, czy możemy sobie tutaj pozostać? Lewitująca kula. Aha, dobra, jakąś przycisk, usuwacz, właściwości fizyczne, światło. To jest coś, co się bardzo przyda. Ja mam tego dosyć dużo. No. Teraz mniej więcej wiem, jak wygląda ten pokój. W pełnym świetle. Pogaszę tam te ładne światło może. Coś tutaj było fajnie widać wszystko. No, wydaje mi się, że jest git. Widać. Ale tutaj to światło jest mega fajne. Nadmuchiwanie. Dmuchaj ragdola. Chwila. Panie Ragdoll. What? What? Co jest? To jest Max. A nie, to jednak nie jest Max. Ej, to jest aż trochę grip. Mogę jeszcze? Chyba nie. To muszę być bardzo blisko. Nie, nie mogę bardziej. Będzie bardzo ciężki strzał z rewolweru. No tak on nie ginie. On nie ginie od byle czego, do niego trzeba iść z konkretami. Ten łeb jest przezroczysty. Okej. Jak to wygląda, what the fuck? A teraz czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie tutaj był dynamit? Dynamit, o. Obrażenia. Jeśli on to przeżyje, to jest ogień. No. Bardzo ciężko jest ten łeb nie trafić. Gdzie jest myszką? Ser oczu. Mogę sobie zaznaczyć, gdzie masz gościu patrzeć. No, spoko. Palców.
He? To sobie wygląda sobie. Ale jak to działa? Jest. Tak. Tak. Nie, nie chciałem. Posing twarzy. Mogę... Czekaj. Ale jak ja to mogę... Wiem, że się da tam. Wiem, że się da tym jakoś... Zmienić. To ragdoll. Wiem, że coś z tym mogę zrobić. Oj, zminimalizowałem sobie grę. Geniusz. Nie, nie, nie umiem. Dobra, usuwam tego. Czy teraz mamy takie coś jak kamera. I tutaj po prostu, no, mogę sobie tak o podejść. To dziwnie wygląda, że mnie nie widać. Mogę sobie postawić tutaj jeszcze kamerę śledzącą i ona będzie za mną podążać. Ale już mnie nigdy nie zgubicie. No. Kolor mogę sobie tutaj zrobić, żeby na to też ma być czerwone. O, widzicie, teraz jest czerwona szlak. To tak może być? Nie, nie. Wiecie, czerwone to... What? To też może być. Kuźwa. Nie wygląda jak czerwone. Dobra, czerwone. No też. Jakby żółty też może być czerwony. Pomalować mogę sobie to pomalować na to. Tak o. W sumie dałem innych. Ej. Nie. Taki tekstura. Mogę... Czy naprawdę mogę czemuś zmienić teksturę?
Czemu mogę ja? Fuck. I to dziwnie wygląda, szczerze. To wygląda tak, nie powinno wyglądać. Chciałem to sprawdzić na czymś stąd. Nie wiem, krzesło. Które jest tu. Okej, to jest takie nieprzeźroczyste. Okej. Szlaki to ogólnie z tym nie wiem w ogóle, o co chodzi. Tak. Nie czaję w ogóle. Ja myślę, że to jest taki jakby, nie wiem, jak to powiedzieć. Konkursik dla was na serduszko. Jeżeli napiszecie, od jakiego youtubera i z jakiej serii jest ta mapa, którą zaraz załaduję, to dostaniecie ode mnie serduszko. Jeśli komuś zależy na serduszku od youtubera, który ma 8 subów, to możecie pisać. Pierwsze dwie albo trzy osoby, jeszcze się zastanowię, dostaną serduszko. Trzeba chwilkę poczekać. O. Okej. To miejsce myślę, że jest takie najbardziej charakterystyczne. Tutaj wejść. Pokażę to miejsce, bo to jakoś tak na pierwszy jeśli troszkę zacznę chodzić, to coś muszę przypomnieć, tylko czekajcie, napiję się, bo to jest jakieś... Praktycznie 2 godziny cały czas gadam. Dobra. I mój domik. Hej, witam sąsiada. Jeszcze tutaj, żeby nie było, mogę przelecieć kawałek. Tutaj są jakieś dziwne metry, czy coś ten... Tutaj jest to miejsce. A dobra, bo ja szukałem prędzej właśnie tego miejsca. To nie mogę znaleźć, a to jest po prostu tutaj na podwyższeniu.
Dobra, teraz zostawiać łapy w górę. I no cóż. Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, czy to już będzie. Ale na pewno za niedługo.
Easy go.